Cześć, z tej strony Piotr Borwin. Witam Cię w drugim odcinku podcastu Ścieżki Mocy. Dziś chcę Ci opowiedzieć o bębnie szamańskim, jego funkcji dla szamana, historii i tym, co dziś nauka ma do powiedzenia na jego temat. Historia bębna szamańskiego jest niezwykle fascynująca. Zresztą posłuchaj sam. Ścieżki Mocy. Podcast o psychologii, duchowości i wszelkich obliczach ludzkiej natury. Prowadzi Piotr Borwin. Na początek jedna adnotacja. Wszystkie obrazy i grafiki, o których mówię, możecie zobaczyć na mojej stronie internetowej humanatura kropka e u w zakładce Historia bębna. Aby móc powiedzieć cokolwiek na temat historii bębna, należy najpierw wspomnieć o tym, czym dla człowieka jest rytm. Możemy go określić jako pierwszą muzykę, jaką poznał człowiek u początków swojego istnienia. Poznajemy ją jeszcze w łonie matki, zaraz po wykształceniu narządów słuchu, gdy słyszymy bicie jej serca. Dostrzegamy go w naturze, słysząc kapiącą wodę, skrzypiące i bujające się drzewo na wietrze, czy regularne dźwięki wydawane przez zwierzęta. Nie możemy więc się dziwić, że pokolenia żyjące tysiące lat przed nami jako jeden z pierwszych instrumentów stworzyły właśnie bęben. Pierwszego znanego nam muzyka przedstawiają malowidła w jaskini Les Trois Frères we Francji, datowane na piętnaście tysięcy lat przed naszą erą. Badacze nie są zgodni, czy gra on na bębnie, flecie czy prostej harfie, są jednak zgodni, że instrumenty perkusyjne, do których zaliczamy bęben, powstały jako pierwsze. Tym samym dziś przyjmujemy, że bęben jest tworzony i używany przez człowieka od przynajmniej siedemnastu tysięcy lat. Człowiek przedstawiony na rysunkach jest ubrany w zwierzęce skóry, najprawdopodobniej jest to ubiór rytualny i próbuje za pomocą swojej gry okiełznać dzikie zwierzęta. Mamy więc jednocześnie do czynienia z pierwszym znanym współczesnemu człowiekowi portretem ceremonii szamańskich. Bęben szamański jest instrumentem rytualnym, znanym we wszystkich kulturach świata, niezależnie od szerokości geograficznej. Jeśli spojrzymy na jakikolwiek zapis historyczny ceremonii czy rytuału charakterystycznych dla danej kultury, to absolutnie zawsze obecny jest tam bęben. Różne kultury wykształciły różne wzornictwo i formy, jednocześnie bęben szamański zbudowany jest z reguły z drewnianej obręczy, skórzanej membrany i naciągu ze skóry lub sznurka oraz w niektórych kulturach metalowych przedmiotów spełniających funkcję dzwonków. Membrana bębna szamańskiego wykonana jest z niegarbowanej skóry zwierzęcej, krowiej, końskiej, koziej, jeleniej, sarniej, a także czasem z łosia, bizona i renifera. Skóra na bębnie może też zawierać obrazy. Z malowanymi bębnami spotykamy się między innymi u Jakutów, Samów, Tunguzów, Ostiaków czy Ałtajczyków. Malowidła te przedstawiają zwierzęta totemiczne oraz szamańskie uniwersum symboliczne. Średnica bębna waha się w przedziale od dwudziestu kilku do sześćdziesięciu kilku centymetrów, natomiast jego wysokość to od sześciu do kilkunastu centymetrów.
Wiele źródeł podaje, że bęben szamański spełniał funkcję religijną, jednakże należy oddzielić tutaj kwestię współczesnego pojęcia religii jako pewnego ustrukturyzowanego zespołu praktyk i założeń systemowych, mających na celu zdefiniować relację człowieka z określoną siłą wyższą, a szeregiem pojęć takich jak rytuał, ceremonia czy szerzej duchowość. Rytuał i ceremonia nie muszą mieć charakteru religijnego, lecz zdecydowanie bliżej jest im do praktyki terapeutycznej, psychologicznej czy właśnie duchowej. Kiedy spotykamy się dziś z malowidłami czy rzeźbami przedstawiającymi zwierzęta z czasów prehistorycznych, bardziej prawdopodobne jest, że człowiek oddawał hołd i szacunek pewnemu zespołowi cech, jakie są charakterystyczne dla danego zwierzęcia, aniżeli uznawał to zwierzę za Boga. Dla przykładu, niedźwiedź jest symbolem siły, rozwagi i stabilności, więc człowiek, chcąc pozyskać te cechy dla siebie lub je pielęgnować, ubierał się w niedźwiedzie skóry, rzeźbił i malował jego podobieństwa. Dlatego z całą pewnością, tak samo o szamanizmie możemy powiedzieć, że szamanizm nie jest ani nie był religią. Szaman i kapłan to były praktycznie zawsze odrębne funkcje w dawnych społecznościach. Szamanizm jest za to zespołem praktyk pomagających człowiekowi w ujęciu psychologicznym, medycznym czy duchowym właśnie. Pomaga odnaleźć mu miejsce w czasie i przestrzeni oraz wspiera go w przekonaniu o byciu niezbędną częścią większej całości. W zależności od kraju mamy inne nazewnictwo bębna szamańskiego. W zdecydowanej większości jest ono językowo i etymologicznie powiązane z pierwotnym określeniem magicznego środka transportu w danym języku, na przykład wierzchowiec, koń szamana, kozioł szamana czy czarny jeleń. A to już jest związane z funkcją, jaką spełniał i spełnia dalej dla samego szamana. Jeśli chodzi o Słowian, wiemy dziś bardzo mało. Najprawdopodobniej słowiańscy szamani, wołchwowie, używali bębnów, które nazywali bykiem, bąkiem lub bukiem. Kapłani słowiańscy zaś nazywani byli żercami. Niestety z racji tego, że dawne kultury przekazywały swoje tradycje głównie ustnie, zaś ostatnie dwa tysiące lat wszelka wiedza o nich była, powiedzmy sobie szczerze, często brutalnie zastępowana znanymi nam dzisiaj systemami religijnymi, o szamańskich praktykach wiemy dziś stosunkowo niewiele. Najwięcej z punktu widzenia Europejczyka możemy o naszej przeszłości dowiedzieć się z dwóch głównych źródeł. Pierwszym są prace antropologiczne Mircea Eliadego, dwudziestowiecznego rumuńskiego antropologa i historyka religii. Badał on głównie szamanizm europejski i syberyjski. W książce Szamanizm i archaiczne techniki ekstazy pisze on tak. Bęben odgrywa pierwszoplanową rolę w ceremoniach szamańskich. Jego symbolika jest złożona, a magiczne funkcje wielorakie. Jest niezbędny dla przebiegu seansu, gdyż zanosi szamana do tak zwanego środka świata. Pozwala mu latać w przestworzach, wzywa i więzi duchy, a wreszcie gra na bębnie pozwala szamanowi skoncentrować się i na nowo nawiązać kontakt ze światem duchowym, dzięki któremu przygotowuje się do podróży. Eliade zaznacza, że szaman pełni rolę służebną wobec swojej społeczności, łącząc współczesne role lekarza, psychoterapeuty czy psychiatry, zaś jego bęben służy mu w jego ekstatycznych podróżach. Drugim, znacznie szerszym, choć znacznie rzadziej przytaczanym dziś źródłem są kroniki państw skandynawskich dotyczące ludów Sami, żyjących w północnej części Skandynawii, Laponii oraz dzisiejszej północno-zachodniej Rosji.
Kroniki opisują szczegółowo obrządki szamańskie tych ludów z okresu trudnego dla nich czasu przemocowej chrystianizacji w siedemnastym i osiemnastym wieku. Obrzędowe bębny Samów mają głównie dwie odmiany. Obie mają kształt owalny, bęben misowy oraz bęben ramowy. Oba wykonane są z drewna i skóry renifera. W kulturze Samów szamani, zwani Noeidi, używali bębna, aby wejść w trans lub uzyskać informacje z przyszłości lub innych wymiarów. Kroniki opisują Noeidich, którzy podróżowali do świata duchowego i walczyli z wrogimi duchami, by leczyć chorych. W jednej ręce trzymano bęben, a drugą bito. Podczas gdy Noeidi był w transie, jego wolny duch opuszczał ciało, by odwiedzić świat duchowy. Kiedy używano go do wróżenia, bęben był bity młotkiem z kości renifera, zaś wuorbi, czyli taki wskaźnik wykonany z mosiądzu lub rogu, mógł poruszać się po bębnie podczas uderzania w bęben. Przyszłe wydarzenia były przewidywane na podstawie symboli namalowanych na membranie, po których wuorbi się poruszały. Wzory na membranie odzwierciedlają często światopogląd właściciela i jego rodziny, głównie w sprawach duchowych. I tutaj mamy krzyż słoneczny w kształcie rombu pośrodku, symbolikę astralną i słoneczną oraz, tutaj bardziej charakterystyczne dla ludów północy, podzielenie membrany poziomymi liniami na trzy lub pięć oddzielnych poziomów, reprezentujących różne warstwy światów duchowych, nieba, świata żywych i świata podziemnego. Znane są też malowidła obrazujące sprawy doczesne, takie jak hodowanie reniferów, polowania, prowadzenie gospodarstwa domowego oraz relacje z sąsiadami i społecznością nie sami. Wiele bębnów zostało siłą odebrane Samom podczas chrystianizacji ich ludów w siedemnastym i osiemnastym wieku. Zostały skonfiskowane przez misjonarzy protestanckich i innych urzędników w ramach zintensyfikowanej misji chrześcijańskiej wobec Samów w tamtym czasie. Wielu Samów było sądzonych za pogaństwo, pakt z diabłem i czary oraz zostało spalonych na stosie. Pozostałe bębny kupili kolekcjonerzy, między innymi sam główny autor tych kronik, ksiądz Thomas von Westen. Do dziś zachowało się jedynie od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu tych bębnów. Największa kolekcja bębnów samskich znajduje się w rezerwach Nordic Museum w Sztokholmie, około trzydzieści sztuk. Po kilka sztuk jest w brytyjskich, norweskich i duńskich zbiorach muzealnych. Z takich dobrych informacji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na wniosek prezydenta Norwegii do królowej Danii Małgorzaty pierwszy bęben został zwrócony ludności Sami w norweskim Karasjok. W tym miejscu chcę Ci też serdecznie polecić powieść współczesnego samskiego pisarza Aliu Gaupa pod tytułem Podróż na dźwiękach szamańskiego bębna. Przepiękna opowieść z pogranicza dwóch światów, wydana jako jedna z pierwszych obecnie książek w języku sami i przetłumaczona na język polski. Okej, ale chcąc oddać istotę bębna szamańskiego poprzez wyłącznie kwestie techniczne i fakty historyczne, to tak jakbyśmy nic nie powiedzieli. Aby faktycznie zrozumieć to, czym jest bęben szamański, należy przede wszystkim zrozumieć funkcję, jaką spełniał i spełnia dalej dla samego szamana i osoby posługującej się bębnem w pracy terapeutycznej.
Bęben szamański a współczesna nauka. Wpływ fal emitowanych przez nasz układ nerwowy na nasze ciało jest zjawiskiem, które szamani zaobserwowali już tysiące lat temu. Współczesna nauka w dwudziestym wieku odkryła, że mózg człowieka pracuje na różnych falach w zależności od tego, czym akurat się zajmujemy i w jakim jesteśmy nastroju. Różnice pomiędzy częstotliwościami tych fal potrafią być tak duże, że z powodzeniem możemy uznać przysłowie o nadawaniu na różnych falach za naukowe. Im większe różnice w częstotliwościach fal pomiędzy próbującymi komunikować się osobami, tym mniejsza szansa na porozumienie. Na podstawie badań elektroencefalografem E E G fale mózgowe podzielono na cztery główne rodzaje: beta, delta, teta i alfa. Zacznijmy od fal beta. Dominują one w naszym codziennym życiu. Nasz mózg przez zdecydowaną większość czasu w ciągu dnia wytwarza fale o częstotliwościach od trzynastu do czterdziestu herców, czyli czternaście do czterdziestu cykli na sekundę. To jest częstotliwość tak zwanego normalnego funkcjonowania. Fale delta, czyli zakres od zera do czterech herców, to stan głębokiego snu, śpiączki lub narkozy. Fale teta to częstotliwości od pięciu do siedmiu cykli na sekundę, pięć do siedmiu herców. To stan głębokiego relaksu, lekkiego snu, drzemki, medytacji, a także podczas marzeń na jawie lub, jak to określał Jung, aktywnej imaginacji. Stan, w którym niespodziewanie odpłynęliśmy na jawie z taką siłą, że zapomnieliśmy, co aktualnie robiliśmy lub co mieliśmy zamiar robić. I na koniec fale alfa, czyli częstotliwości od ośmiu do dwunastu herców. Towarzyszą głębokiej medytacji, jodze, relaksacji, tuż przed zaśnięciem i zaraz po przebudzeniu, a przede wszystkim w czasie narodzin i śmierci. Stan alfa ma zastosowanie między innymi w metodzie Silwy i innych technikach związanych z sugestią i hipnozą. Ponadnaturalne zdolności ludzi, o których zdarza nam się słyszeć, takie jak samouzdrawianie, jasnowidzenie, przepowiadanie przyszłości, są bezpośrednio powiązane z wejściem mózgu właśnie w stan alfa. I to jest to, co w nazewnictwie szamańskim jest nazywane szamańskim stanem świadomości. Czy można samodzielnie wchodzić w takie stany? Ludzkość na przestrzeni dziejów wypracowała na to cały szereg metod. Jednym z najskuteczniejszych była i jest wykonywana w odpowiednim rytmie muzyka. I to właśnie rytm jest jedną z przestrzeni, w której współczesna nauka spotyka się z szamanizmem. Poddanie się temu rytmowi spowoduje, że po pewnym czasie nasz układ nerwowy dostroi się do niego i znajdziemy się właśnie w odmiennym, szamańskim stanie świadomości. Najstarsze sposoby wytwarzania tego stanu to monotonne stukanie kamieniem w skałę albo dwoma kawałkami twardego drewna o siebie. Do dzisiaj taki sposób stosują australijscy aborygeni. Innymi sposobami są grzechotki, klaskanie w dłonie, granie na łuku i drumli, a przede wszystkim gra na bębnie i śpiew. Dla szamana bęben to święty instrument, a zarazem tak zwany środek transportu, na którym szaman odjeżdża do innych światów. Dlatego nazywany jest wierzchowcem, koniem lub kozłem szamana, bykiem reniferem lub jeleniem. Ma to też związek ze skórą, z jakiej wykonana jest membrana bębna.
Duch tego zwierzęcia żyje nadal w bębnie, a sam proces wytwarzania bębna i nadawania mu ducha oraz mocy jest długotrwałym i istotnym dla całego procesu obrzędem. Jednak to, co wprowadza bębniącego w odpowiedni stan, to nie wyłącznie sposób wykonywania tego bębna, ale sposób gry na nim. Bęben wydaje niskie tony, z którymi rezonuje układ nerwowy człowieka. To z kolei wpływa na cały organizm. Sam przebieg szamańskiego rytuału został szczegółowo opisany przez antropologa Michaela Harnera oraz podróżnika Ruperta Isaacsona w książkach Droga szamana oraz Opowieść ojca przez mongolskie stepy w poszukiwaniu cudu. Ten drugi tak opisuje prowadzony przez mongolskiego szamana rytuał. Z odzieniem na ramionach gost sięgnął po przybranie głowy i maskę z piórami jastrzębia lub orła. Kiedy włożył ją na głowę, ukrywając w ten sposób twarz, zmienił się ni to w zwierzę, ni w człowieka. Nieporuszony gost uniósł pałeczkę i najpierw cicho, a potem coraz głośniej zaczął wybijać rytm, który uniósł go tam, gdzie zwykł udawać się, kiedy kogoś uzdrawiał. Badania wykazały, że słuchanie gry na bębnie szamańskim w rytmie od trzech do ośmiu uderzeń na sekundę, a więc właśnie od trzech do ośmiu herców, powoduje powstanie fal alfa i teta w korze słuchowej mózgu. Te rytmy przyczyniają się do zwolnienia akcji serca, pogłębienia oddechu, rozluźnienia napięcia mięśni i wprowadzają organizm w stan równowagi przynoszącej uzdrowienie na wielu poziomach. Na całym świecie szamani, z pozornie niezwiązanych ze sobą kultur, podczas ceremonii grają w rytmie przeciętnie między dwieście a dwieście dwadzieścia uderzeń na minutę. Właśnie ten rytm wywołuje szamański stan świadomości odpowiadający rytmom teta i alfa. Jest to stan, w którym następują głębokie procesy regeneracyjne w mózgu człowieka. Jego doświadczenie możemy określić jako sen na jawie. Daje on wgląd w podświadomość, zarówno tę osobistą, jak i zbiorową. Pomaga uzdrawiać traumy i stany depresyjne, zwłaszcza jeśli wchodzi się w niego z intencją. Innymi słowy, czy wiesz, czego szukasz w tym innym, magicznym świecie, do którego się wybierasz? Ciekawostką niechaj będzie fakt, że także tradycyjne buddyjskie mantry są śpiewane dokładnie z tą samą częstotliwością, czyli od dwustu do dwustu dwudziestu sylab na minutę. Podobnie skandynawskie jojki, czyli łagodne, rytmiczne śpiewy, intonowane głównie przez kobiety podczas szamańskich obrzędów ludów Sami. Czy trzeba być szamanem, aby pracować z bębnem? Dziś bęben szamański jest używany nie tylko przez szamanów, lecz także przez szerokie grono osób pragnących skorzystać z jego dobroczynnych właściwości. Poza samą chęcią wejścia w trans czy głębokiej medytacji, jego możliwości służą profesjonalistom takim jak psychoterapeuci, coachowie czy muzykoterapeuci, a także weterynarze, bo częstotliwości wydawane przez bęben mają właściwości dobroczynne także dla zwierząt. Bęben może wspierać procesy grupowe czy akompaniować w śpiewie. Ostatnie badania pokazały także, iż gra na bębnach powoduje wzrost cytokiny we krwi. Cytokina to enzym o działaniu przeciwnowotworowym.
Ponadto przy pomocy bębna możesz wprowadzić się w odpowiedni stan i zbudować relacje ze swoim osobistym światem duchowym. Sprawdza się dobrze przy dźwiękoterapii i masażach. Wibracje, jakie wydobywają się z bębna, mają pozytywny wpływ na człowieka, to już wiemy. Działają na układ nerwowy i synchronizują komórki mózgowe. Podczas terapeutycznego masażu przy dźwiękach bębna można się zrelaksować i odpocząć. Bęben działa też terapeutycznie. Kiedy mamy zły nastrój i chcemy pozbyć się negatywnej energii, to bęben szamański może okazać się doskonałym narzędziem poprzez łączenie pracy z ciałem i umysłem. Rytmiczne uderzanie w niego może pomóc rozładować napięcie, emocje oraz przywrócić dobre samopoczucie. Podczas pracy z nim można także śpiewać, tańczyć, krzyczeć, bujać się i podrygiwać. Bęben szamański ze względu na swoją prostotę budowy i użytkowania sprawdzi się też doskonale w pracy z dziećmi. Na koniec warto zaznaczyć, że historia bębna wciąż trwa. Jest częścią naszej ludzkiej historii, ludzkiej tożsamości i pozostanie nią już na zawsze. Praktyka pracy z bębnem przetrwała burzliwe okresy, kiedy próbowano ją wykorzenić i traktowano jako zagrożenie systemowe. Mamy też dziś zracjonalizowane znacznie więcej informacji na temat tego narzędzia, niż miała ludzkość przed wiekami. Czy to wystarczy współczesnemu człowiekowi, aby zaufać tej ponadwiekowej i ponadkulturowej medycynie, której ufał już człowiek siedemnaście tysięcy lat temu i bez której nie byłby dzisiaj tym, kim jest? Myślę, że to jest ten rozdział historii, który napiszą już kolejne pokolenia. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Źródła do wszystkich przytaczanych badań znajdziecie w opisie tego odcinka. Aho!